Trwają przygotowania do drugiego dnia międzynarodowego turnieju rozgrywanego w Toruniu w dniach 23-24 marca 2024 roku z okazji 25-lecia Kujawsko-Pomorskiego Związku Hokeja na Trawie. W dniu wczorajszym, to jest 23 marca, rozegrano tylko 3 spotkania, pozostałe odwołano. Także 23 marca w późnych godzinach wieczornych zmieniono terminarz rozgrywek na dzień 24 marca, to jest drugi dzień turnieju. I jak się okazało, i on był nieaktualny. Jak organizować międzynarodową imprezę w marcu i chcemy zobaczyć takie obrazki i komplikacje, to tylko w Toruniu. Działaczom na kolejne 25 lat życzę zdroworozsądkowego postrzegania spraw i chyba wypinania piersi nie będzie, a nam pasjonatom normalności. I to tyle z przygotowań do tej międzynarodowej imprezy. Pozdrawiam, Mariusz Stypczyński.